Witam Was, panie i panowie, z tej strony Sołtys, Gamesmasters, Psychatog. Gramy sobie kolejny draft w formacie Eldritch Shadows. Najlepsze karty w tej paczce są białe, to zdecydowanie. Oczywiście jest też Bombardment, bardzo ciekawy, to jest niezłe, ale jednak Blessed Alliance jest chyba najlepszą kartą tutaj. Eldritch Evolution jest ok, jest ta karta, która jest w stanie w pewnych dekach być bardzo mocną, ale myślę, że jednak zabiorę sobie tutaj Alliance. To jest też rzeczywiście bardzo dobry pick. Ten koleś może być dobry, ale no, tak jak powiedziałem, jednak tutaj fajny removal, jeszcze połączony ze sztuczką, jest myślę wart uwagi. No i dostajemy drugi Alliance, co jest <laughs> dosyć ciekawe. Zniknęła RK, więc to musiała być jakaś fajna RK. Wart uwagi jeszcze jest też oczywiście Captive. Bardzo fajny koleś. No wydaje mi się, że jednak to jest wciąż najlepsza karta tutaj. Nie widzę tutaj za bardzo alternatyw. No i pozwala nam utrzymać się w kolorze, prawda? Więc to jest też fajne, że dzięki tej karcie jesteśmy w stanie po prostu zacząć fajnie, fajnie draft i być w jednym kolorze, więc będę się starał utrzymać w tym białym. Oczywiście do momentu, aż coś fajnego się nie pojawi. Tutaj możemy spokojnie zabrać tego typa. Ja go bardzo lubię z dwóch powodów. Po pierwsze jest artefaktem, co sprawia, że jak zginie, to dostajemy dwie karty pod Delirium, prawda? A oprócz tego no, 4-4 do 4 to jest bardzo fajny typ. Nie widzę tutaj specjalnie nic, co byłoby porównywalne. Oczywiście ten koleś odpowiedniej talii jest dobry, to jest dobre. Wilki są bardzo fajne, ale myślę, że jednak tutaj fajnie byłoby, żeby to wróciło ewentualnie. Jeśli oczywiście skończymy w jakoś bardziej agresywnym deku. Tutaj wybór jest też prosty. Jest Shocking Restraints. Boon of Emrakul to po prostu gorsza wersja tej karty. Ten koleś jest bardzo, bardzo solidny też, ale myślę, że zostaniemy przy białym kolorze. Jak widać, no, nazbieraliśmy tego remowalu już sporo. I tak naprawdę się wszystko okaże, jaki kolor będziemy zbierać drugi, myślę, Jednak w paczce numer 2 tak naprawdę, bo tutaj jeszcze można powiedzieć, że ta podstawka biała jest bardzo fajna. Tu nie ma dyskusji, że chcemy tym grać, a zobaczymy, jak to będzie się układać dalej. Kolejny Boon of Emrakul kontra Cryptolith Fragment. Fragment jest bardzo fajny. To jest fajna karta. Ale myślę o tej karcie też. To jest kolejny removal oczywiście. Ale ja bardzo lubię to połączenie kolorów. Nie widzę tutaj nic takiego, co by było wyraźnie jakoś porównywalne, więc zabierzemy sobie to. Jest Rise from the Grave, który jest bardzo solidny w odpowiedniej talii. I jest też po prostu fajny drop za 2. Wydaje mi się, że jednak zabiorę drop za 2. Dropy za 2 są rzadkością, takie naprawdę fajne. Ten jest naprawdę dobry. I no, po prostu nie jestem przekonany do tego Rise from the Grave, ponieważ jeszcze nie wiem, czy gram czarnym, prawda? Więc tak to wygląda. Subjugator Angel to oczywiście jest karta, którą możemy spokojnie zabrać. Nie ma tutaj chyba nic lepszego, więc prosty pick. I teraz tak naprawdę potrzebujemy stworki, prawda? Można powiedzieć, że jesteśmy zaklepani, jak chodzi o removal. Jesteśmy zaklepani, jak chodzi o kolor biały. Teraz po prostu potrzebujemy stwory. Jest Foulbloods, jest też takie coś, co jest dosyć ciekawe. Znaczy może być ciekawe, o tak powiem. Na razie jeszcze nie mam zbyt dużo humanów, w sumie mam 0 humanów, ale grając białym, tak te humany się pojawią prędzej lub później. Ewentualnie można zabrać po prostu drop za 3, bardzo fajny, czarny. Myślę, że zabiorę ten drop za 3. Tamta sztuczka jest po prostu czy jest kusząca, ale to jeszcze za mało, żeby ją chcieć. I tutaj myślę, że Paladyn jest ok. To jest też spoko, to jest spoko, ale myślę, że Paladyn tutaj jest po prostu bardzo fajnym dropem. I kolejny Paladyn kontra Long Road Home. Z czym to jest dobre? No jest parę kart, z którymi to jest dobre. Ale chyba jednak wolę wciąż Paladyna po prostu. Taki typcio. No, pozbierało się tego białego sporo. No okej, niech będzie. Aczkolwiek nie będę tym grał pewnie.
Czy wiemy, że gramy białym, tak? I czym jeszcze gramy, to się ukaże dopiero. Emrakul's Avenger jest spoko. Ten koleś jest bardzo dobry. Kolejny Guardian jest też spoko. Dawn Griffin jest ok. Ciężko powiedzieć, co tutaj bym wziął. Chyba to. Jestem ciekaw, co to jest warte ewentualnie. Wydaje mi się, że albo gryf, albo to. Ten koleś jest spoko, ale to jest takie trochę mech. Można też wziąć tego. Jest to lepsza wersja Paladyna trochę. A zabiorę sobie gryfa po prostu. Uuu, Bruna. To jest dobry pick. Oczywiście droga jest ta karta, kosztuje no, niemało, ale mając trochę tych humanów, myślę, że warto o niej tutaj pomyśleć cieplej. Znowu ten Captive, którego bardzo lubię i bym chętnie go zabrał, ale jednak no, Bruna jest chyba zbyt fajna. To zabierzemy sobie tutaj. Nie wiem, czy skończymy w mono white, ale tak to wygląda w tym momencie. Gryf numer 2 kontra Outrider. Mam tych humanów trochę mało póki co, ale ta karta jest naprawdę fajna. To jest 4, za 4 mana 3-4, więc to jest samo z siebie fajne. Gryf jest spoko, ale myślę, że jednak zabiorę sobie Outridera. Lone Rider. To jest karta, na którą czekałem, nie ukrywam. Bo ona bardzo fajnie działa z tym Alliance. Bardzo fajnie działa z tymi gościami. No i jest dobrym dropem po prostu w takich dekach właśnie, gdzie jesteś w stanie ją odwrócić szybko. Ok. Jest Slayer i jest Sentry. Obie karty dobre. Slayer oczywiście świetny pod uwagę biorąc te restraintsy. A Sentry generalnie bardzo dobry po prostu. I tak naprawdę znowu jakby nie potrzebuję wchodzić w inny kolor. Mogę spokojnie zbierać ten biały.
Bo jednak wolę Slayera. Mogę dzięki temu na przykład z tego Barrera wyrzucić sobie Restraints, prawda? Dograć Slayera, wrócić sobie Restraints do ręki. Takie małe kompko. To jest spoko, ale szansa na moje Delirium jest w zasadzie żadna, więc tutaj ciężko by było coś z tym zrobić. Tree of Perdition. No nie jest to karta, która mnie chyba interesuje, bo zabiorę sobie po prostu rezerwy. <clears throat> Dwa <clears throat> duszki za 4 mana. No i świetny draw tutaj, drop Priest. Że wydaje się, że będziemy mono white na ten moment. Co dla mnie nie jest specjalnym problemem, absolutnie jest to dla mnie ok droga do wygranej. Chociaż przyznam szczerze, że jeszcze w tym formacie nigdy nie grałem mono. Trzy dobre karty do wyboru. Shieldmate, Slayer numer 2 i rezerwy. Zabiorę sobie chyba Shieldmate'a jednak. To jest bardzo fajna karta. Może zrobić jakieś fajne ambusze, prawda, i tak dalej. No i drop za 2. Rezerwy. Chyba zabiorę to. To jest karta, którą gdybym grał niebieskim kolorem, będzie bardzo ważna. No i gryf. Okej, nie wiem, wydaje mi się, że nikt nie zbiera białego poza mną. To jest trochę dziwne, ale spoko. Dla mnie bomba. Myślę, że jeszcze grać dwoma tymi gościami. To są fajni goście, ale chyba nie aż tak. O, Borrowed Grace, super. Super, że to wskoczyło. Myślę, że wywalę sobie jednego tego paladyna. Na razie nie chcę mieć zbyt dużo drugich kart. Stawię jest ok. No to wygląda fajnie, tak? Teraz to wygląda naprawdę fajnie. Tak naprawdę trudno mi zdecydować, co bym mógł z tego jeszcze okroić. No to jest pierwsza karta, która ewidentnie się nie musi znaleźć w deku. Jest też Bearer, który jest taki sobie. Tutaj zabierzemy po prostu Monstera, który może być bardzo dużym problemem. Nie ma nic w tej paczce dla nas. Tak naprawdę jest Fiery Temper, gdybyśmy chcieli grać czerwonym. To jest bardzo fajne połączenie z tym. Ale myślę, że zabiorę sobie jednak Monstera. Kto wie, może się okazać, że będę nim jeszcze grał. Chociaż to jest mało prawdopodobne.
Ale gdybym się skłonił w kierunku czarnego, no mam tego Slayera, prawda? Więc tutaj grając tym, tym i powiedzmy jeszcze jakimś czymś, byłbym w stanie grać tym gościem jako takim po prostu typciem, finisherem, tak? Powiedzmy takim. Bo oczywiście granie mono jest spoko, ale tak, ten koleś w tym deku niewiele robi. Jest tylko jedno małe kombo z tym gościem, więc to jest taki trochę pustosz. Te dwójki są bardzo fajne. To jest bardzo spoko, szczególnie to w połączeniu z tym jest bardzo przyjemne. Mamy jakby dwa sloty i tak naprawdę, no zobaczymy. Mogę grać mono white, to jest absolutnie realne, ale mogę próbować coś fajnego tu jeszcze gdzieś ukulać. Jest Geist kontra Captain. Geist jest chyba lepszy w tym deku. Mam dwóch pielgrzymów. Mam tego typa, który z Geistem się robi z miejsca po prostu większy. Więc to jest moim zdaniem tutaj pik i będę się tutaj tego piku trzymał, bo mam tych spiritów trochę i dzięki temu Geistowi po prostu to się będzie fajnie kręcić. Selfless Cathar. Dlaczego by nie? Zabierzemy tego typa zdecydowanie. Czy myślę, na ile chcę grać tymi po prostu kartami, tak? Tymi dwoma kartami. To mnie kusi z uwagi na tego Slayera w deku. Ten Boon of Emrakul, to bardzo fajnie działa z nim. A ten koleś do mnie kusi, po prostu jest super dobry. I wygrywa gry samodzielnie, prawda? Więc jest to fajna opcja, że tak powiem, nie wiem, taka polisa, prawda? Rezerwowa opcja na wygranie gry, gdyby się nie udało zrobić fajnego agro. W sumie mój deck no nie jest jakiś super agro, jestem taki, no, delikatnie agro, tak? Nie jest to jakiś nie wiadomo co. Moorland Drifter jest chyba tutaj pikiem. Jest też spoko ten, ale no myślę, że Drifter po prostu jest lepszą kartą. Jest też Spiritem, co ma znaczenie z uwagi na Geista. Także to jest chyba nasz pik. Mamy 24 karty w tym momencie. Jest kolejny Katar i Sinister Concoction, który jest bardzo dobry w połączeniu znowu ze Slayerem. Po prostu twardy removal, który może wracać z grobu. No jestem ciekaw, czy tutaj warto brać tego Concoction, czy jednak iść w kierunku Katara.
A zabiorę sobie jednak Katara mimo wszystko. A zabiorę sobie Angelic Purge. To naprawdę to sprawia, że już nie potrzebuję grać splashem żadnym. Mam 24 karty. Mamy jeszcze to. To jest oczywiście bardzo fajne. Kolejna karta działająca z Lone Riderem. Tenacity. Wow. Angelic Purge i Tenacity. Okej. No tutaj trzeba pomyśleć mocno. Ta karta jest naprawdę mocna. Zabierzemy ją jednak. Mam wystarczająco chyba już removalu, żeby grać tym. Zabierzemy to, bo jest wkurzające. No i teraz trzeba kombinować, co ewentualnie okrajać, prawda? Kapitan też bardzo dobry. Tutaj zabierzemy to, bo jest też mega wkurzające. No dobra, no generalnie jesteśmy mono white, bo jednak myślę, że te wstawianie jakichś ekstra kart jest niepotrzebne. To jest out. Nad tym się zastanowię. Mam 27, no to jest bardzo dużo. Ten staw się wydaje być fajny przy takiej ilości stworów. Myślę nad tym, ten może być słaby z tego względu, że jednak mi opóźnia pozostałe dropy. No nie wiem, kurde, powiem szczerze, że nie wiem. Nie spodziewałem się, że ten draft skończy w ten sposób. Zupełnie. Także jestem trochę zbity z tropu. Wydaje mi się tak, że Borrowed Grace jest spoko, ale dokładnie to samo, tylko że lepiej robi Tenacity. Znaczy prawie to samo, ale wolę jednak Tenacity, które mi daje milion życia niż to. Więc to bym zrobił w ten sposób. To jest pierwsze do wyrzucenia. Jeszcze muszę dwie karty wyciągnąć stąd. Silver Strike jest spoko, aczkolwiek nie jestem pewien, czy potrzebuję to w mainie. Ten Alliance robi prawie to samo. To nie jest to samo do końca, ale to jest prawie to samo. Jest to oczywiście jeszcze karta, która no, daje mi 4 życia, co jest ważne przy kontekście tego typka. Silver Strike też mi daje życie, prawda? Właśnie to jest ten problem, że też mi daje życie. Bardzo mocny jest ten koleś, więc tego na pewno chcę w deku.
No to już nie ma co po prostu wyciągać z tego deku. Rezerwy są takie sobie, mogę tym grać, nie muszę. I to ewentualnie jest do wyciągnięcia z deku. Albo ten paladyn w sumie. Ten paladyn nie jest taki potrzebny w tym deku, bo ja mam po prostu szybsze stworki lepsze i to mi daje życie, prawda? Więc to działa z tym gościem. A on sam z siebie jest po prostu za 5 mana 3-4 to nie jest wystarczająco chyba, żeby... Czy mój deck jest chyba zbyt dobry, żeby ten koleś się zmieścił, tak powiem. I jeszcze potrzebujemy jedną kartę ewentualnie okroić. Można grać na 24, jak się uprzemy, i 17 landów. Silver Strike mi się tutaj najbardziej chyba nie podoba. Znaczy on jest bardzo fajny, ale no jak gramy defensywnie, mój deck się raczej ofensywnie będzie tutaj grał. Co jeszcze ewentualnie mogę skroić? No, te wszystkie pozostałe karty mi się bardzo podobają. Dobra, wywalę tego Silver Strike'a po prostu. I zagramy 24 karty, 17 landów. Ok, zobaczę, co robi ten land. Nephalia Academy. No dobra. No i to jest chyba nasz deck. Wydaje się być bardzo fajny. Oczywiście to, że gramy mono, jest no, przyjemne. To wygląda naprawdę zachęcająco, żeby tym grać. No okej, zagramy w ten sposób. Zobaczymy, jak to będzie chodzić.